Moja relacja z Bogiem weszła na totalnie inny level podczas udziału w kursie nawigacji. Kiedy tu przyszłam, miałam wiele pytań i szukałam bliskości z Bogiem, a podczas przygody z kursem ją odnalazłam.
Znacząco się rozjaśniła.
Zmieniła się zdecydowanie na plus. Zrozumiałam, że zasługuję na to, aby z nim rozmawiać i że on jest mimo wszystko.
Moja relacja z Bogiem nie zawsze musi być tak samo silna i nie ma w tym nic złego.
Moja relacja z Bogiem poprawiła się, ponieważ dużo więcej się o Nim dowiedziałem.
Moja relacja z Bogiem podczas kursu nawigacji bardzo się rozwinęła.
A bardzo się wzmocniła. Nauczyłem się wielu nowych, ciekawych rzeczy o Nim, co bardzo rzutuje na moje obecne spojrzenie, spojrzenie na Niego.